W dzisiejszym odcinku kolejne modyfikacje nowego Defendera. Montujemy platformę dachową wraz z oświetleniem roboczym. A po co nam ono, dowiecie się z tego filmu. Zabawy z elektryką. Co się stanie po odpięciu akumulatora?
Zobaczymy, czy nam żadne błędy nie wyskakują. Przepuściłem kable tutaj spodem, tędy i tutaj po zdjęciu słupka A przy szybie mierzymy sobie od ziemi.
Czy nasz Defik nadal będzie mógł jeździć do galerii?
Jedziemy na test parkingowy.
Zapraszamy.
Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku montuję bagażnik dachowy Thule Caprock na naszym Defenderze.
I tak będzie wyglądał efekt końcowy, łącznie ze światłami roboczymi na bokach i z tyłu. Ważna wzmianka, film będzie pokazywał zarówno montaż platformy dachowej, jak i świateł, ale w okrojonej wersji, ponieważ wcześniej montowałem już takie światła na naszym Mercedesie GLE, co możecie zobaczyć w osobnym filmie, który podlinkowuję tutaj w opisie do tego filmu. Tam również nieco szczegółowiej o samej instalacji elektrycznej. A teraz wracamy do platformy Thule, którą zakupiłem do Mercedesa z myślą, że będzie pasować zarówno na Toyota Land Cruiser, jak i nowego Defendera. I tutaj omawiam Wam właśnie modyfikacje, które poczyniłem w związku z tym, że zakupiliśmy Defendera.
Po lekkiej modyfikacji tutaj mam już przygotowaną belkę boczną z wersji XXL bodajże. To jest ta szersza na 160 cm. Ja ją po prostu podmienię z naszej L-ki, bo mój poprzedni bagażnik był krótszy, a ta belka jest długości całego relingu ROWKT na dachu. I dzięki temu bagażnik będzie zaczynał się na początku dachu otwieranego, kończył równo z końcem samochodu, czyli optymalnie wykorzystam odległość. Już sobie wymierzyłem tutaj, że tutaj będzie musiała mi się kończyć ta belka jakieś 10 cm od końca relingu. Z tego względu, że tutaj będę miał nawis z bagażnika długości 22 cm, czyli sam bagażnik będzie się kończył gdzieś tutaj i tu jeszcze przyjdą lampy tylne.
Skomplikowane? Już tłumaczę na obrazkach. Tak wygląda Thule Caprock L, który pierwotnie kupiliśmy do naszego Mercedesa GLE. Jego wymiary to 190 na 150 cm. Na obrazku możecie zobaczyć, jak prezentuje się on na poglądowej bryle Defendera. A teraz większy Caprock XXL. Jego wymiary to 210 na 165 cm. Różnica znacząca, zwłaszcza na szerokości. Zobaczcie.
Zależało mi na długości z XXL-ki, ale pozostawieniu szerokości z L-ki, żeby platforma nie wystawała za bardzo poza krawędź dachu. Na częściach zamiennych pożeniłem dwa produkty, tworząc zupełnie nowy produkt Thule.
Dobra, czyli tutaj muszę zamontować zaraz przy wejściu pierwszą stopę.
Poprzednio w Mercedesie platforma była zamontowana łapami bezpośrednio do relingów dachowych. Tutaj mamy rowek T, więc musiałem kupić inne stopy.
Montaż stopy odbywa się przy użyciu takiej blaszki, którą wprowadzam w rowek. Nakładam stopę. I musimy chwycić tę śrubę przyrządem, taką nakrętką. Chwycona. I dokręcamy to kluczem dynamometrycznym. Moment obrotowy 8 Nm.
Montaż platformy wymaga pracy dwóch osób. Justyna niestety nie mogła mi pomóc, bo była troszkę za słaba. Oczywiście trzeba było zabezpieczyć dach kocami. Platformę montujemy bez belek poprzecznych. Te belki najłatwiej jest zamontować bezpośrednio na dachu, no bo mamy platformę, która jest o wiele lżejsza.
Bagażnik dachowy zamontowany. Jeszcze czekam na jedną belkę, żeby uzupełnić ten otwór tutaj, tę przerwę.
To dość oczywiste. Dłuższa platforma, tyle samo belek, większe odstępy.
Teraz najważniejsze pytanie, czy ten samochód zmieści mi się na parkingi podziemne, które z reguły mają ograniczenie do 2 metrów. Jest w tej chwili na zawieszeniu pneumatycznym obniżony do wysokości dostępowej, do wsiadania. Można go zblokować, przy niskiej prędkości da się na tym jechać. Więc zobaczymy. Teoretycznie najwyższy punkt to jest ta płetwa antena tutaj. Więc na dobrą sprawę, żeby wiedzieć, ile on jest teraz wyższy, to wystarczy zmierzyć różnicę. Ja zaraz to zrobię, tylko muszę sobie coś podstawić. Mamy tutaj 7 cm wysokości. O ile dobrze pamiętam, w wysokości dostępowej on ma 193 cm, czyli byłoby równo 2 metry. Mierzymy sobie od ziemi.
Mamy 2 metry. No więc tak na styk zaryzykujemy albo i nie. Montaż tylnych świateł.
Do lamp Strands dokładam jeszcze nakrętkę samokontrującą, a wcześniej w rowku w platformie zamieściłem już wkładki, do których przykręca się śrubę. Dodatkowo dla bezpieczeństwa stosuję średnio mocny klej do gwintów.
Niestety nie jestem tego w stanie tak wkręcić. Muszę jednak zdemontować tę listwę. Zdemontowałem listwę i teraz tutaj będę mógł wsunąć lampki boczne, a tutaj muszę odkręcić i wsunę lampki tylne.
Podobno w tym sezonie skarpety do sandałów są w modzie. No to gotowe, zamontowane, ale jeszcze nie podpięte do prądu i zasilania. To za chwilę w dalszej części filmu. Ten montaż zajął mi jakieś 6 godzin, a teraz?
Jedziemy na test parkingowy. Czy samochód? Tak, czy samochód wejdzie na parking? Tutaj mamy ograniczenie do 2 metrów. Otworzymy sobie dach. Plus maksymalne obniżenie i zablokujemy.
Mam wyjść i patrzeć?
Tak.
Dobra, ty będziesz powoli jechał?
Tak.
To będzie nasz test, czy w ogóle będziemy mogli parkować w galeriach.
No i kochani, to nie jest G-klasa, to nie służy do jazdy po galeriach.
No, nie wiem. Dotkniesz. Albo i nie, przejdzie. Dotknąłeś. Tak poszurałeś.
Patrz na lampę.
Którą? Aha.
Powolutku. No jedź. Zmieści się, tak. Ale wiesz, co się bardziej martwię? Że na przykład, poczekaj, to ci powiem. Zobacz, tu jest od rury takie coś. Mam wrażenie, że w to już byś zahaczył.
Mówisz, że to już bym zahaczył?
Patrz, w to. No, w to już zahaczysz. Bo lampa bez problemu.
Czekaj, tylko jeszcze podjadę i zobaczę.
No. Wow.
Jak?
No tutaj przejedziesz. Ale gorzej zakończenia tych rur. Wow.
Co? Przejdzie?
No tak, jedź, jedź. Jeszcze jedź. Przeszło.
Gdzie jest ta rura, nie?
No to nie przejdziesz przy tym. I zobacz, tu jest taki znak wisi, to też go zaczepisz.
A to jest ciekawe, bo pod ogranicznikiem...
Ale ogranicz...
Nie, nie zaczepię tego znaku.
Nie?
Nie.
Ale rurę zaczepisz.
On jest podobnie, wiesz?
Aha.
Mogę do niego podjechać. Jak?
No. No chyba przejdzie.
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 No, tak powinien przejść.
Przejdzie. Oj, tu te patrz przed siebie teraz, bo tu jest takie coś.
Widzę. To jest podniesienie.
Ho, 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 tu może być ciężko. No tu jest jeszcze górka. Ale możesz... Dobra, powoli. Przeszło. Tu tak patrz, co tu jest po drodze. Tu jest niżej, uważaj. Ale przejdzie.
Mówisz, pod ogranicznikiem przeszedł.
Mhm.
Weź do przodu.
O, i najgorsze jest to, że masz lampę albo jakieś przeszkody i od razu jeszcze jest ta podbitka.
Kamera tego nie oddaje, ale tu jest może 3-4 cm zapasu.
Uhuhu, mam wyjść?
Nie no, tutaj radę.
Że tu podniesienia są paskudne.
No dobra. Ale wiemy już, że Poznań Plaza autem 2 metry da się wjechać, chociaż ogranicznik trochę przytarło o bagażnik. No dobra, to stary browar sprawdzimy w następnej kolejności.
No dobra, zróbmy to w następnej kolejności.
Niestety stary browar w Poznaniu też ma ogranicznik na 2 metrach, ale pod nim nasz samochód nie przeszedł. W końcu zrezygnowaliśmy całkowicie z wjeżdżania w parkingi podziemne i piętrowe. A teraz zasilanie naszych lampek, które szczegółowo było pokazane przy Mercedesie na Garmin PowerSwitch, więc tutaj pokażę Wam tylko umiejscowienie samego Garmina i poprowadzenie kabli do dachu.
Właśnie montuję uchwyt, który zrobiłem z dwóch, właściwie z kątownika i płaskownika aluminiowego, znitowanych razem, pomalowanych na czarno. I przykręcam je do tego mocowania do przewodów. Garmin zamocowany. Dobra, do podłączenia Garmina musimy jeszcze odpiąć akumulator. Wejdziemy w tryb serwisowy i odepniemy akumulator. Akumulator znajduje się pod fotelem pasażera. Musimy sobie dywanik stąd ściągnąć.
A to ciekawe. Dobra, przesuniemy sobie fotel jeszcze maksymalnie do przodu.
Wchodzenie w tryb serwisowy jednak nie było potrzebne, a żeby przesunąć elektryczny fotel, potrzebny jest akumulator, więc zanim się go odepnie, należy przesunąć fotel.
Mamy akumulator odpięty.
Jeszcze jedna mała aktualizacja, ponieważ doszedłem do wniosku, że nie będę tutaj robił druciarstwa w tym samochodzie, więc odpiąłem Garmina z tego terminalu C1, gdzie dość sporo innych rzeczy jest zasilanych. Tutaj mam te wolne terminale. Zamówiłem już bezpiecznik i wepnę się po prostu w wolny terminal. Oczywiście wcześniej nie wykapowałem, skoro ten pin jest zasilany, a ten nie jest. Tu jest miejsce na bezpiecznik, taki sam jak tutaj. I taki właśnie też zamówiłem, troszkę mniejszy oczywiście. I wepniemy Garmina tutaj. Zamontujemy sobie bezpiecznik 125 amperowy, ponieważ całe urządzenie Garmina maksymalnie dopuszcza 100 amperów. Kupiłem nakrętki samohamowne A2 nierdzewne. I zgodnie z zaleceniem wykręcimy je sobie tutaj na 12 Nm. Zamontowane. To jeszcze dopniemy kabel trytytkami i będzie gotowe. Dobra, jak już tu jesteśmy, to od razu przypnę wiązki do mocowania świateł. Mam to na złączu Deutsch, więc po prostu się tutaj wepniemy, jak już zamontujemy kable na dachu, a wszystko będzie gotowe. Zdejmiemy sobie tę obudowę. Drugą masę wepniemy sobie tutaj. W środku mamy śrubę, którą możemy się wkręcić. Jeszcze się upewnimy, czy na pewno mamy tam masę.
Jest. No to odpalamy akumulator.
Garmin już świeci, więc powinien być wykrywalny. Power switch już jest wykryty i działa. Mamy 12,3 V zasilanie. Odpalimy teraz silnik. Zobaczymy, czy nam żadne błędy nie wyskakują. Zasilanie tu mamy 14,7 V. Błędów brak. Instalacja skuteczna. Zmienimy sobie nazwę samochodu. Gotowe. Będziemy mogli instalować oświetlenie.
To jeszcze dogrywka po pewnym czasie, a właściwie to już po dobrym pół roku używania Garmina, bo niestety straciłem nagranie z miejscami podłączeń. Pierwszą masę do Garmina mamy podłączoną tutaj do tej śruby. Tutaj do terminala C6 mamy główne zasilanie wpięte, a masa od poszczególnych lampek na dachu jest tutaj. Przepuściłem kable tutaj spodem, tędy, żeby nie haczyły o zawias. I tutaj po zdjęciu słupka A przy szybie w ten sposób tutaj wchodzą pod uszczelkę. No i tu już są schowane całkowicie. Tu będą wychodzić i wejdą w listwę.
A jeśli chcecie zobaczyć zdejmowanie słupka A, to dajcie suba, będzie jeszcze odcinek o LED barze na dachu. No a okablowanie na samej platformie to już było grube rzeźbienie, ale udało się wszystkie kable schować, także są prawie że niewidoczne. Teraz ktoś mógłby zapytać, po co nam te wszystkie światła na Defenderze? No na przykład do nocnego wyciągania Volkswagenów Golfów z poligonu wojskowego.
No. To wsiadaj do mnie i przejedziemy, zobaczymy, co jest.
Albo do nocnych wjazdów na takie dzikie miejscówki z przyczepą. No a przede wszystkim to do wjazdu na kempingowe parcele po zmroku. Tu już ujęcia z naszego nadchodzącego wyjazdu do Chorwacji, którego jeszcze nie ma na naszym kanale. Zostańcie z nami, bo przed wami jeszcze cała masa prac i modyfikacji związanych z nowym Defenderem, no i oczywiście tradycyjnie bardzo dużo karawaningu i podróży. Do zobaczenia gdzieś w trasie, na kempingu, oby nie w serwisie.